Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj taki temat strategiczny, omówimy sobie, jak prowadzić walkę na szachownicy, kiedy sytuacja w centrum jest półotwarta, więc we wcześniejszych dwóch odcinkach na playliście z strategią na kanale szachowym mogliście zobaczyć, jak walczyć, kiedy centrum jest zamknięte, jak walczyć, kiedy centrum jest otwarte, a dzisiaj centrum półotwarte, więc zaczniemy od takich kilku teoretycznych zagadnień, kilka teoretycznych zasad, a następnie praktyczne przykłady z dwóch partii. Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania i startujemy. Więc zaczniemy od tego, jak to po prostu wygląda. Pokażę Wam kilka takich możliwych początków z kilku debiutów, kiedy może nam to centrum półotwarte powstać. Na przykład kiedy zagramy obronę francuską i białe zdecydują się tutaj na wariant wymienny, czyli zbiją tego pionka, powstanie nam taki układ w centrum szachownicy. Mamy po jednym zablokowanym pionku, natomiast obok jest taka otwarta lub półotwarta linia. I takie sytuacje w centrum możemy nazywać, że jest to centrum półotwarte. W książkach Kotowa znalazłem takie określenie jak centrum zafiksowane, ale jakoś nie potrafię się do niego przekonać. Innym debiutem, inną możliwością, z którego może nam powstać centrum półotwarte, jest na przykład obrona Caro-Kann, która jest dosyć podobna do tej francuskiej przecież. I po posunięciu D pięć znowu, jeżeli białe zdecydują się tutaj wybić, będziemy mieli to centrum mm, półotwarte, troszeczkę inne, bo znowu mamy po jednym pionku zablokowanym, natomiast teraz białe mają jedną półotwartą linię E, natomiast czarne, ma, czarne mają półotwartą linię C, więc obrona Caro-Kann jak najbardziej też. Tutaj przypadków, przykładów można po-, podać dużo, nie musi to się zaczynać od posunięcia E cztery. Możemy na przykład sobie wyobrazić pozycję z gambitu hetmańskiego, w którym też powstanie nam coś takiego. Jeżeli na przykład czarne zagrają posunięcie E sześć, to tutaj przeważnie nie tak szybko się bije, ale jeżeli białe na przykład wyprowadzą skoczka, czasami wyprowadza się gońca, czasami skoczka, prędzej czy później, jeżeli białe zdecydują się tutaj na to wybicie, powstanie nam znowu praktycznie ten sam obrazek, ten sam układ pionków w centrum. Jedno, na jednej linii jest blokada, na drugiej linii jest troszeczkę miejsca na szachownicy. Takie sytuacje w szachach są dosyć często spotykane i jest kilka takich podstawowych, fundamentalnych zasad, o których powinno się wiedzieć i pamiętać. Nie wszystkie są takie oczywiste, więc po pierwsze, słuchajcie, ten centralny pionek, on, on tworzy bardzo ważne placówki, bardzo ważne pola już na terytorium przeciwnika dla naszych figur. Więc to, że mamy tutaj tego pionka, sprawia, że nasze figury powinny jakoś tak naturalnie szukać drogi i białe byłyby zainteresowane tym, żeby jedno z tych pól E pięć lub C pięć na jednym na tych polach ustawiać nasze figurki. To są takie placówki, gdzie chcielibyśmy mieć mm, figury. One tam sobie będą stały umocnione przez tego pionka. Oczywiście nie zawsze to się tam uda utrzymać, bo przeciwnik może nam w jakimś momencie pogonić, yy, może pionkiem tą figurkę z pola E pięć, może nie będzie tak łatwo tego wygonić. I patrząc od drugiej strony, patrząc czarnymi, pionek D pięć tworzy pola dla czarnych figurek, więc czarne są zainteresowane tym, żeby walczyć tutaj, próbować zdobyć te placówki C cztery, E cztery dla czarnych. Idziemy dalej, co jeszcze? Oczywiście są te otwarte lub półotwarte linie, zależy co, jaki układ pionków nam tutaj powstanie, więc w tego typu pozycjach białe mają półotwartą linię C, mogą myśleć o tym, żeby tutaj na polu C jeden ustawić jakąś wieżę i szukać jakiejś gry po linii C, natomiast czarne na pewno będą chciały mieć jedną ze swoich wież ustawioną na linii E, żeby po tej linii E wieża pracowała. Gdybyśmy mieli ten układ pionków, jaki powstał, przełączymy teraz z obrony francuskiej, czyli mamy jedną otwartą linię E na szachownicy. Bardzo możliwe, że kiedy lekkie figurki wyjdą do gry, ciężkie figurki zameldują się na linii E i bardzo możliwe, że po tej linii E wieże będą po prostu ze sobą walczyć, będą wymieniane. No i kolejną rzeczą jest to, że jak w każdym debiucie dobrze jest znać jakieś plany gry, przykładowe pomysły, co mamy robić dla jednej i drugiej strony, a tego najlepiej się uczyć, poznawać to na jakichś konkretnych przykładach, więc właśnie teraz to robimy, przechodzimy do konkretnych przykładów. Zobaczymy sobie partię graną przez dwóch arcymistrzów. Białymi grał Flohr, czarnymi Keres. Białe zaczęły od posunięcia D cztery, czarny skoczek na F sześć. Na razie jeszcze w ogóle nie wiadomo, jaka sytuacja w centrum powstanie. Białe posunięcie C cztery, E sześć, jeszcze nie wiadomo, jaki debiut nawet powstanie, bo to różnie może być. W tym momencie mamy gambit hetmański, mamy kontakt w centrum między pionkami. Białe na razie wyprowadzają figurkę, nie wyjaśniają tutaj napięcia między tymi pionkami. Czarne też, czyli jak to w debiutach, wyprowadzamy figurki. Jest posunięcie E trzy, C sześć, budujemy na początku gry tą pozycję i w tym momencie białe decydują się wybić pionka na D pięć, czarne odbijają E D. Mamy to, powstało, powstało nam centrum półotwarte, mamy te pionki tutaj zafiksa-, zafiksowane i zobaczmy teraz, jak oni będą grać, jak wyprowadzać te figurki i jakie plany dla obu stron, bo to jest bardzo, bardzo w szachach ważne, żeby po debiucie mieć przygotowany jakiś pomysł na grę, jakiś plan, wtedy po prostu dużo łatwiej się gra. Biały wystawia hetmana na pole C dwa. Zobaczymy, jak oni rozwiną te figurki, potem sobie poopowiadamy o tym, jakie tu są możliwe plany dla tych stron. Skoczek wyprowadza się naturalnie na pole F trzy. Popatrzcie, wieża już się ustawia na tej półotwartej linii na E. Białe robią krótką roszadę, czyli i białe, i czarne zrobiły roszady w tą samą stronę. To wcale nie jest oczywiste takie w tych, w tych pozycjach. Można też grać troszeczkę inaczej. Natomiast tutaj chcę Wam pokazać takie podstawowe plany zarówno dla białych i dla czarnych, chyba najbardziej znane, a potem można tą swoją wiedzę jakoś tam wzbogacać i urozmaicać. Dobra, tu się może na chwilę zatrzymamy i o tych planach pogadamy. Od strony białych, słuchajcie, jest jeden taki najbardziej znany, popularny plan, który nazywa się atak mniejszościowy. I o co tutaj chodzi? Że białe w tego typu pozycjach bardzo często starają się o tym, oprócz myślenia o tych placówkach tutaj, Zresztą za chwilę w tej partii, trochę wyprzedzając wypadki, skoczek białych wyląduje na polu E pięć, ale atak mniejszościowy polega na tym, że białe przygotowują pionka B do tego, może na raz, żeby poszedł, oszczędzamy czas, do tego trzeba się przygotować, nie można od razu, bo on tutaj niepotrzebnie by zginął, ale atak mniejszościowy polega na tym, że białe, co rzadkie w szachach, atakują na tym skrzydle, gdzie jest ich mniej. Tu, gdzie białe mają dwa pionki, ruszają do ataku, mimo że czarne na tym skrzydle mają więcej tych pionków. Natomiast sens i idea ataku mniejszościowego jest taki, że jeżeli doprowadzimy pionka do B pięć, dobrze się do tego przygotujemy, to jest szansa, że tam albo przeciwnik nas wybije, co co spowoduje, że powstaną w jego obozie jakieś słabości, pionowe słabości, które później my możemy atakować, a jeżeli doprowadzimy pionka do pola B pięć i on nas nie wybije, no to my wybijemy jego i po odbiciu może ten pionek na C sześć będzie też jakąś słabością, jakimś celem do zaatakowania dla białych. Więc podstawowy plan dla białych w tego typu pozycjach, atak mniejszościowy, żeby wyrobić przeciwnikowi tutaj jakieś słabości. Natomiast czarne najczęściej w tych pozycjach myślą o tym, żeby zająć tą placówkę tutaj na polu E cztery. Gdyby tam udało się skoczyć skoczkiem, do, do tego trzeba się przygotować. Nie przez przypadek białe ustawiły tutaj w ten sposób figurki, przy okazji patrząc jeszcze tam, żeby w tym czarnym przeszkadzać. Natomiast jeżeli czarnym uda się zdobyć tutaj tą placówkę, co jest pewnego rodzaju przedłużeniem tego łańcucha, a łańcuchy pionów, o tym też kiedyś na strategii rozmawialiśmy, opowiadaliśmy, łańcuchy pionów to jest strzałka, która pokazuje kierunek ataku. Więc zdobywając tą placówkę na polu E cztery przez skoczka, czarne robią sobie taki potencjał, możliwość do tego, żeby rozwinąć atak na tej stronie szachownicy. Ten skos, ten łańcuch pionków, to jest taka jakby tarcza, która ochrania i tworzy takie miejsce dla czarnych figur, że one są w stanie, potrafią sobie znaleźć drogę do tego, żeby ruszyć tutaj do ataku w tym rejonie szachownicy. No i zobaczmy teraz po prostu w partii, jak oni to robili, przekładając te ogólne pomysły na konkretne posunięcia. Czarne zaczęło od tego, że poszły skoczkiem na pole F osiem. Wydaje się, że do tyłu, natomiast ten skoczek zabezpiecza też tutaj pionka na H siedem na wypadek, gdyby ten musiał iść lub był zbity. No i oczywiście też otwiera drogę dla gońca w kierunku białego króla. Biały wskakuje, kiedy tylko skoczek się wrócił, przestał patrzeć na pole E pięć. Biały skoczek skorzystał z okazji i wskoczył na tą fajną placówkę w centrum. Czarne walczą oczywiście o pola, o miejsce na szachownicy. Skoczek idzie na G cztery, jest tam broniony przez gońca, no i przybliżył się do roszady, jednocześnie próbując tutaj wyrzucić skoczka białych pewnie z pola E pięć. Gońce na siebie patrzą, więc nastąpiła też wymiana bicie, zabicie. Biały skoczek trzykrotnie atakowany, więc nie utrzymuje się w tym momencie na tej placówce. Białe go wymieniają, czarne wyprowadzają sobie gońca. Teraz też widzimy, po co skoczek stanął na pole F osiem, broni pionka H siedem przed tutaj zamiar, przed wzrokiem i zamiarem tych białych figur. Goniec już jest blisko króla. Popatrzcie, to jakoś tak jest, że, że te figury czarnych no potrafią. Ten skoczek może gdzieś tędy będzie przechodził, hetman może gdzieś tu skoczyć na H cztery. Jest miejsce, żeby przechodzić, jakaś winda wieży. Te czarne figurki potrafią przechodzić, mm, kierować się do ataku na białą roszadę. Biały skoczek idzie na pole E dwa. To jest prawdopodobnie gdzieś tu przybliża się, żeby jednak jakaś też biała figura stała tutaj blisko króla i go ochraniała. Czarne pokazują od razu, że mają złe zamiary, ruszają do ataku. Biały skoczek idzie na pole G trzy, czyli tak raczej zadanie obronne. Teraz posunięcie, popatrzcie, jak atakujemy, nie zapominajcie o ostatnich figurkach, które gdzieś tam w rogu, w rogu stoją. Czarne wołają tą wieżę i popatrzcie, jeden ruch wieża idzie na D osiem, no i biały w końcu rusza, posunięcie B cztery rusza do tego ataku mniejszościowego. W kolejnym ruchu B pięć, goniec tam będzie pomagał. Więc czarne prowadzą swój plan, swoją grę, białe prowadzą swoją grę i to zderzenie dwóch planów do czegoś doprowadzi. Zaraz zobaczymy do czego. Biała wieża poszła na pole E jeden i czarne, popatrzcie, bardzo mi się podoba to raz, dwa, trzy i wieża, która stała na polu A osiem nic nie robiła, bardzo fajnie bierze udział w ataku. Oczywiście to czarne kosztowało, musiały czarne zapłacić za to trzy posunięcia, czyli musiały za to zapłacić czasem. Tutaj ta groźba jest oczywiście bardzo nieprzyjemna, więc biały skoczek ma tutaj zadania obronne też z pola F jeden broni, tak samo jak przed chwilą czarny tutaj bronił. Czarny już nie musi bronić tego pionka, ponieważ pionek jest zabezpieczony przez wieżę. Wysyła skoczka przez pole E sześć, dobra, przez pole G sześć być może nie chciał jakiś, jakiś wymian. Skoczek chce iść do ataku, więc nie chce zostać wymieniony. Białe grają B pięć, prowadzą swój plan. No a czarne grają już teraz bardziej kombinacyjny ruch. Możecie spróbować na przykład też o, zatrzymać sobie filmik troszeczkę dłużej, pomyśleć, co byście teraz zagrali czarnymi. Znasz plan, znasz zamierzenia twoich figur, chcesz atakować na roszadę, natomiast nie jest to jeszcze proste, żeby to przełożyć na konkretne posunięcia, a tu czarne zagrały konkretne posunięcie. Także ja robię dwie sekundy przerwy, a wy spróbujcie sobie wymyślić, co byście zagrali czarnymi. W sumie pewnie niektórym nie jest tak prosto patrzeć do góry nogami, ale to też jest, to też jest fajne ćwiczenie w szachach, że musisz pomyśleć jakby za przeciwnika z drugiej strony, a o ruchach przeciwnika też musimy myśleć. Słuchajcie, czarne zagrały goniec na F trzy. Już nie przedłużając, zdradzam taki dziwny trochę ruch. Goniec wchodzi pod bicie, natomiast kiedy atakujesz, przeciwnik się broni, nie jest łatwo jego obronę przełamać. Czasami trzeba znaleźć takie ruchy, które szokują, nie są oczywiste, żeby się coś tam poświęcić, rozwalić i zniszczyć mu tą roszadę. Popatrzcie, że ten atak mniejszościowy białek, nie? Jeszcze tutaj zerknijmy, on jest nieprzyjemny, bo to jest tak, że No w tym momencie białe chcą zbić, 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 po prostu zdobyły pionka. Jeżeli czarne zdecydują się na bicie, no to muszą się liczyć tak, że ta pozycja tu się otwiera, że ten goniec tutaj wiedzie, wieża będzie musiała uciekać i już musimy myśleć o tym, uważać, żeby gdzieś tam nie wpuścić tych białych figur, żeby nie weszły do obozu czarnych i nie zaatakowały. Dobra, patrzymy na dalej. Po tym gońcu na F trzy co się dzieje? Czy tego gońca można bić, czy go nie można bić? Białe zbiły. Nastąpiło posunięcie tu i skoczek teraz idzie do ataku, czyli mamy tutaj ewidentnie trzech napastników, którzy zamierzają tego króla zamatować. W tym momencie już grozi gdzieś tu i tu. Zobaczymy. Goniec idzie na pole F pięć. Czyli to jest tak, że od debiutu rozwijamy figurki, potem jest jakaś znajomość planów, a teraz już zaczyna się taka konkretna bitwa. Tego raczej nikt nie ma w domu przygotowanego, tu już trzeba po prostu grać na głowę i myśleć. Natomiast kiedy wiesz, jaki jest twój kierunek gry, znasz ten plan, przynajmniej wiesz, o czym masz myśleć. Król tutaj, można już było bić tego pionka, jest trzykrotnie atakowany, natomiast czarne grają hetmanem na H pięć, to już zobaczymy sobie tak. Przeklikamy te ruchy. To na pewno trzeba nie tak na szybko, tylko podpierać to konkretnymi wariantami. Dobra, bo tu jeszcze wieża wisi, tu w ogóle jest taka awantura, że tutaj na pewno trzeba by dłużej myśleć. Wieża zbiła, zbicie, zbicie. Do czego doprowadził ten atak? Król na F trzy idzie na spacer. Sytuacja materialna jest taka, że czarne mają wieżę i dwa pionki przeciwko dwóm lekkim figurom. I ten król jest na spacerku. Pozycja jest pogmatwana, natomiast yy, wygląda teraz tak to, że czarny, biały król jest, ma dużo obrońców. Dużo jest tutaj białych figur wokół niego i mimo, że on stoi tutaj, to czuje się chyba w miarę bezpiecznie, bo te trzy czarne figurki, które zostały, ciężkie figurki, jakoś nie potrafią chyba znaleźć do niego drogi. Jeszcze kilka posunięć zobaczymy. Posunięcie hetman H cztery, wieża H jeden. Ten hetman się wrócił, nastąpiła wymiana. Im mniej figur na szachownicy, tym mniejsze ryzyko, że czarnemu królowi, białemu królowi coś się stanie. Teraz bicie pionkiem. Też taki trochę zaskakujący ruch. Wydawałoby się, że hetmanem w dodatku bronimy pionka tutaj, a on zbił pionkiem. Może żeby ten goniec był związany. To potem trzeba długo w szachach myśleć, podpierać to myślenie liczeniem wariantów. I król się schował. Dobra, i słuchajcie, dalej nie będziemy patrzeć, ponieważ ta partia trwała jeszcze ho, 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 ponad trzydzieści ruchów. Ważniejsze jest to, skończyła się remisem w jakiejś końcówce właśnie wieża przeciwko dwóm lekkim figurkom. Celem tego filmiku jest nauka takich tych tematów strategicznych, jakichś planów po debiucie. To mieliśmy. Widzieliśmy, że czarne atakowały na skrzydle królewskim. Ten atak nie skończył się matem, skończy się to jakoś w jakiejś trudnej końcówce. Natomiast białe też miały swój plan, wyrobiły tutaj jakąś słabość na pionku C sześć, a króla po prostu udało im się obronić. Zobaczymy teraz jeszcze drugi przykład. To jest partia z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, białymi Botwinnik, czarnymi Sorokin.
Mamy tego jednego pionka w centrum szachownicy, jedno, po jednym pionku, które są zablokowane, które tworzą tutaj te placówki dla białych i dla czarnych. Mamy jakieś otwarte linie C i D. Posunięcie białych, spróbujcie sobie zatrzymać filmik, wymyślić, co byście zagrali teraz białymi. Pokażę Wam za chwilę, co wymyślił Botwinnik i spróbujemy zrozumieć dlaczego. Jeżeli myśleliście o posunięciach skoczek na D pięć, żeby wejść na tą placówkę, albo może na przykład przestawić tego skoczka na F pięć, na tą placówkę tutaj bliżej króla, no to myśleliście podobnie jak ja. Natomiast Botwinnik zagrał tutaj inne posunięcie, które trudno jest, żeby przyszło nam tak mm, łatwo do głowy. Natomiast jak już się je zobaczy i zna się jakieś inne plany, partie tych najlepszych szachistów na świecie, to zaczyna się to rozumieć, że patrzysz i sobie myślisz na pierwszy, on zagrał hetmana E trzy i myślisz tak, co? Przecież po zbiciu, zbiciu będę miał grzybka. Ale potem jak rozumiesz pozycję i wiesz, że walka toczy się tutaj o te punkty, że białe chcą tutaj, a czarne by chciały tutaj, no to po takiej wymianie, i to będzie miało miejsce w partii, te pionki są brzydkie, bo to jest grzybek, ale ten grzybek daje też duże plusy pozycyjne przy tym półotwartym centrum. Po prostu bardzo dużą kontrolę tych pól. I zadanie pionka na E cztery to jest tworzy placówki dla białych figur na terytorium przeciwnika, natomiast zadanie pionka na E trzy jest takie, że odbiera figurom przeciwnika te placówki, które chciałby zdobyć tutaj. To jest ta walka w centrum półotwartym, to centrum w szachach jest ważne i zobaczmy teraz, jak to dalej się tutaj potoczyło między Botwinnikiem a Sorokinem. Czarny zagrał gońcem na G cztery, bo tutaj ten pionek wisi, kiedy nie było hetmana. Ten hetman był bardzo aktywną figurką czarnych. Kiedy został wymieniony, no to czarne coś muszą grać. Wyprowadziły gońca, w ten sposób bronią tego pionka na E pięć. Botwinnik gra posunięcie A pięć. Wyganiające skoczka. Skoczek nie ma za wiele pól do uciekania. Idzie sobie na pole C osiem. Został zepchnięty na bandę. Wieża C jeden zajmuje linię C, poza tym schodzi z tego związania, więc teraz znowu wisi pionek na E pięć. Czarne decydują się wybić. Następuje odbicie. Te pionki się połączyły. Tutaj taki trochę smutny, samotny został pionek na H dwa. Natomiast tutaj nie o słabe pionki chodzi Botwinnikowi, tylko o pola. Bardzo ważne są dla niego kontrola tych centralnych pól. Czarne grają skoczkiem na pole E siedem. Teraz popatrzmy, na przykład ten skoczek. Figurki w szachach potrzebują jakiś, jakiegoś miejsca, tylko że co ten skoczek ma zrobić? Mo- może walczyć, może bronić tych pól na wypadek, gdyby białe chciały wejść tutaj, ale to wtedy figurka stoi w obronie. Jeżeli figury nasze stoją w obronie, a figury przeciwnika stoją w ataku, to nasze pozycje są, są, jest po prostu gorsza. Natomiast dla naturalną dro- drogą dla skoczka byłoby właśnie przejście tutaj. Nie ma tego, ponieważ pionek E trzy to kontroluje. Gdyby skoczek chciał znaleźć jakąś drogę, przyszłość i karierę zrobić na polu F cztery, no to nie ma tego, bo pionek znowu to kontroluje.
Biały wchodzi na swoją placówkę, no i można to wszystko powymieniać, natomiast koniec końców na tej placówce stanie znowu wieża, która napadnie na jakiegoś pionka, a potem kolejna wieża gdzieś sobie wjedzie tam na pole C siedem. To wszystko w szachach oczywiście się zmienia, to nie jest takie proste. Czasami po takim zbiciu można myśleć o tym, żeby odbić w którymś momencie pionkiem, bo to nam stworzy w końcówce takiego wolnego pionka, którego może uda się zamienić w hetmana. Gdyby wszystkie figury udało się czarnym w tym momencie, gdyby czarne wymieniły jakimś magicznym zaklęciem wszystkie figury z szachownicy, to wtedy by się cieszyły, ponieważ te placówki, te pola nie miałyby takiego znaczenia, ponieważ nie byłoby figur, które mogłyby na te pola wskakiwać. Więc to wszystko w szachach nie jest takie proste, liczy się takie zrozumienie, czucie gry, które wyrabia się przez lata i tysiące godzin spędzonych na treningu, przez oglądanie też takich partii i próbę zrozumienia, jak ci najlepsi szachiści na świecie grają. Skoczek poszedł tutaj, czyli czarne uniknęły wymian. Patrzą się na pionka na A pięć, białe sprzątną skoczka, nastąpiło odbicie, czyli w tym momencie ta struktura pionowych jest troszeczkę zniszczona u białych, troszeczkę zniszczona u czarnych. Wychodzi to na równo, chociaż ten grzybek u czarnych jest, jest słabszy niż ten grzybek u białych, bo, bo to, że te pionki kontrolują tutaj pola, niewiele czarnym daje, a białe cieszą się, bo gdyby, gdyby ten skoczek stanął na pole D cztery, to byłby gigant, to byłby bardzo mocny koń na czarnym polu, więc białe nie byłyby w stanie w żaden sposób tego sko- skoczka stąd wygonić bronionego przez pionka. Tego oczywiście w tej partii nie będzie. Tutaj wisi pionek, natomiast Botwinnik się tym nie przejmuje. Wchodzi aktywnie wieżą do przodu do ataku. Gdyby pionek skoczek zbił, odważył się zbić, prawdopodobnie wjedziemy tam drugą wieżę, drugą wieżą i dwie wieże po siódmej linii będą siały zniszczenie. Na pole D pięć być może się ustawi goniec zaraz i będziemy też mieli tutaj fajne punkty do zaatakowania. Dobra, jeszcze kilka ruchów zobaczymy. Czarne zagrały wieżą B osiem, czyli po prostu do obrony tego pionka. A Botwinnik idzie królem. Wszystkie figurki grają, nawet król chce być aktywny i szuka tej aktywności. Skoczek w końcu wziął pionka na A pięć, to odważny ruch, no bo może nie było co robić. Po prostu wpuścił tutaj drugą wieżę na siódmą linię i teraz nie ma już jak bronić tego pionka, który jest trzy razy atakowany, tylko dwa razy broniony. Wieża idzie na pole C osiem. Próba wymian. To się coś się uda wymienić, ale będą też jakieś straty. Wieża białych zbija na F siedem, czarna wieża zbija tutaj, biała wieża odbija z szachem, król idzie do rogu i teraz następuje jeszcze posunięcie goniec na D pięć. Na to czekałem, żeby w końcu goniec wylądował na tej bardzo fajnej placówce. Jak nie skoczek, to goniec albo wieża, ktoś na takim polu Ktokolwiek tam stanie, to będzie sobie dobrze stał. No i tu jeszcze jest totalna dominacja. Goniec tak złapał tego skoczka, że on tam biedny stoi na boku szachownicy i piszczy. Dobra, dalej nie, nie patrzymy. Tu jeszcze jakieś było posunięcie B pięć. W tej partii ona też jeszcze długo, długo trwała, natomiast Botwinnik ją wygrał. Mniej więcej w ten sposób, że poszedł królem do ataku na to skrzydło. Atakował wszystkimi figurkami, wszystkie figurki były dobrze ustawione, aktywnie grały, dlatego też, że miały po prostu na to miejsce na szachownicy. Jeszcze tak słuchajcie, patrzę na tego gońca na D pięć, to jest naprawdę gigant. On odbiera skoczkowi pola, gdzie mógłby się ruszyć. On odbiera wieży pole G osiem, gdzie byłaby jakaś otwarta linia. Wieża nie może tutaj podejść. Nie może podejść król w stronę centrum, bo jest goniec. Goniec nawet zablokował linię D, że ta wieża nie może tędy, tędy sobie przejechać. No to jest po prostu gigant ten goniec tutaj. Dobrze, tyle na dzisiaj z mojej strony. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał, coś udało się rozjaśnić i opisać. Oczywiście tych układów możliwych w centrum jest jeszcze więcej, ale powolutku wszystkimi się zajmiemy, wszystkie omówimy i wtedy prawie w każdej sytuacji na szachownicy wiesz mniej więcej co robić, o czym myślisz. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, do następnego odcinka. Cześć!